We all need farmers.
Wszyscy potrzebujemy rolników. W końcu bez nich nie mielibyśmy co jeść.
After all, we couldn't eat without them.
W Europie mamy szczęście.
In Europe, we're lucky.
Nasi rolnicy produkują żywność, która jest jedną z najlepszych na świecie, aby zapewnić nam wyżywienie.
Our farmers produce some of the world's best food to keep us well fed. Farmers have always moved with the times, and these days we need to change fast to make sure we all have enough to eat
Rolnicy zawsze podążali za zmianami, a dzisiaj muszą wprowadzać te zmiany bardzo szybko, aby zapewnić wszystkim dostateczną ilość żywności, dbając o naszą planetę.
and take care of our planet. The trick is producing more food without taking up more land.
Sztuką jest produkcja większej ilości żywności bez zajmowania większej powierzchni ziemi.
And thankfully, the technology is available to help farmers do it.
Na szczęście technologia może pomóc rolnikom to osiągnąć. Rolnicy na całym świecie już ją stosują i czerpią z niej korzyści.
Farmers around the world are already using it, and they are enjoying the benefits. So why are European farmers losing out?
Więc dlaczego europejscy rolnicy jej nie wykorzystują?
Scary stories have spooked politicians into stunting the growth of biotech in Europe.
Straszenie polityków i społeczeństwa skutkuje opóźnieniem rozwoju biotechnologii w Europie.
In twenty-five years, the E U has paid three hundred million euro to over five hundred independent research groups to investigate the safety of G M Os.
Przez dwadzieścia pięć lat Unia przeznaczyła trzysta milionów euro na pięćset niezależnych projektów badawczych, aby ocenić bezpieczeństwo G M O.
That's a lot of research, without finding any risk to human health or the environment.
Wyniki tej ogromnej ilości przeprowadzonych badań nie wykazały żadnego ryzyka dla ludzkiego zdrowia i środowiska. W rzeczywistości uprawy G M O przynoszą większe korzyści niż mogłoby się wydawać.
In fact, there are far more benefits from biotech crops than you might think.
Możemy produkować więcej żywności na mniejszej powierzchni ziemi, zredukować zużycie nawozów i środków ochrony roślin, oszczędzać wodę, paliwo i zmniejszyć emisję C O dwa, produkować zdrowszą żywność.
Like we can grow more food on less land, reduce fertilizers, herbicides and pesticides application, save water, fuel and cut carbon emissions, produce healthier food. Farmers know what's best for their land, so why not give them the choice?
Rolnicy wiedzą, jak najlepiej dbać o swoją ziemię, więc dlaczego nie dać im wyboru?